Cześć, witam was bardzo serdecznie w serii Giants Editor to nic trudnego. Dzisiaj zajmiemy się poradnikiem, skąd pobrać Giants Editora oraz wam przedstawię totalne podstawy tego programu. Jest to oczywiście pierwsza część, również się pojawi za tydzień kolejna część tego oczywiście poradnika związanego z podstawami Giants Editora. Zaczniemy od tego, żeby pobrać Giants Editora, najlepiej go pobrać z legalnego źródła, czyli ze strony giantssoftware.com. Przechodzicie sobie, oczywiście linka wam w opisie dam do strony, przechodzicie na to. Oczywiście musicie stworzyć swoje konto, zarejestrować się i oczywiście tak podać nazwę użytkownika, pełne imię, adres e-mail, zweryfikować i to wszystko zarejestrować. Później oczywiście przechodzicie zalogować się i gdy się już zalogujecie, przechodzicie do pliki do pobrania. Jeżeli macie tłumaczenie włączone, to tak będzie nazwane. I teraz tutaj mamy redaktor, czyli edytor Giants w wersji 8.2.2 64-bitowy, czyli to jest najnowsza wersja Windows, najnowsza wersja Giantsa. Jak widać, z tamtego roku jest najnowsza. Oczywiście to jest najnowsza wersja, najlepiej pobierać najnowszą. Tu również są inne przydatne elementy, tak jak skróty do Giantsa, które oczywiście również możemy. Tak więc przechodzimy tutaj i pobiera nam się to. Gdy oczywiście nam się to pobierze, to dużo nie waży. Instalujemy to. Najlepiej zainstalować sobie to na dysku systemowym, ewentualnie tam, gdzie mamy Farminga zainstalowanego. Oczywiście przechodzimy tak. Akceptujemy licencję, może to nie czytać, to tam nic ciekawego nie ma. Możemy tworzyć ikonkę lub nie. Przechodzimy dalej i instalujemy. W moim przypadku nie będę instalował, bo już posiadam. I tak, tu są skróty klawiszowe, które również możemy wykorzystać. Są również tu skróty, wtyczki również do Blendera, innych rzeczy. Zawsze mamy skróty do edytora w PDF-ie. Możemy sobie pobrać i sobie na przykład sprawdzić, jakie są skróty klawiszowe. I tak wam je zaprezentuję. Czyli przechodzimy teraz do programu Giantsa. Gdy nam się zainstaluje oczywiście program, jeżeli zaznaczyliśmy opcję, żeby stworzyła się ikonka, to będziemy ją mieć na pulpicie. Ewentualnie można ją poszukać, tak, wpisując tutaj oczywiście Giants Editor, odpalamy go i wam oczywiście przedstawię wszelkie informacje na temat tego programu.
Gdy oczywiście odpalicie sobie program, to będzie tak on wyglądał. W moim przypadku tak on wyglądał. Przechodzimy tak. Tu mamy u góry takie pole tutaj, gdzie są również różne takie ikoneczki. Oczywiście wam je zaprezentuję. Zacznijmy od opcji File, czyli tu mamy oczywiście tworzenie. Na początku oczywiście pokrótce tutaj new, czyli oczywiście tworzymy nowy jakby projekt w Giantsie. Open, czyli otwieramy. Tu przeładowanie oczywiście, tu save, czyli zapisanie, save as, open mod, możemy otworzyć mod. Tu jakiś nowy mod, tu jakieś oczywiście opcje. Możemy zaimportować oczywiście pliki i3D. Na przykład można to zaimportować dla przykładu. Oczywiście. Zaraz tak wam pokażę to na mapie, jak to działa. Oczywiście tu eksportujemy plik, na przykład jakieś rzeczy z oryginalnej mapy, dajemy wtedy export selection. I oczywiście musimy jakieś coś mieć zaznaczone i tam oczywiście wybieramy wszelkie opcje. Przejdziemy jeszcze do preferencji, czyli tu mamy miejsce zainstalowanego oczywiście gry, czyli na jakim mamy dysku, na jakim oczywiście miejscu, czy na Epiku, czy z płyty, czy ze Steama. Oczywiście tu możemy sobie pozmieniać wymagania tu. Możemy oczywiście eksportować do OBJ, czyli możemy pójść do programów, wyeksportować. Tu totalnie nic nie potrzeba zmieniać, żeby to nie było problemów. Edit. Tu możemy oczywiście cofać, Ctrl Z, skrót oczywiście klawiszowy. Tu możemy czyścić historię. Tu możemy replace, czyli kopiować te elementy tamte również. Cut, wycinanie, kopii, kopiowanie, paste, wklejanie, delete, czyli usuwanie, duplikowanie, czyli Ctrl D skrót, freeze transformation, czyli tu możemy oczywiście, wam pokażę jeszcze na mapie. Tu możemy z kamerą oczywiście działać, tu możemy tworzyć transform grupę, światła, kamerę, audio, plany. Oczywiście nawigator mesh, czyli od tego na przykład, od zwierząt na przykład, żeby tam miały, chodzą tam gdzieś. Tu możemy cube'a stworzyć albo plane'a. Jak widać, tu możemy sobie stworzyć ładnie.
I tu oczywiście no i więcej nie ma. No i tu to oczywiście kamery, jakie mamy ustawione. Tu oczywiście Shader Show, tu możemy oczywiście sobie wyłączać również niektóre rzeczy, które mają się nie pokazywać. Grind to jest oczywiście ten oczywiście kwadrat tutaj, to co się pojawia, gdy mamy to zaznaczone. Debug to tam nieinteresująca oczywiście rzecz. Profil najlepiej sobie ustawić na maksymalny. Skrypty, czyli skrypty to są od tego na przykład map, czyli możemy tu również distance, collision mapy, wielkość pól, testy również zrobić. Tu toggle render field areas, czyli możemy sobie, gdy robimy pola cornerami, możemy sobie wyświetlić te niebieskie kwadraty, prostokąty oczywiście. Seasons to oczywiście do sezonu maska. Sound to od dźwięków, od terenu, tu możemy robić sobie również skrypty. Tu możemy oczywiście dodać swoje skrypty, czyli od parkowanych pojazdów i innych oczywiście elementów, czyli możemy sobie tu kliknąć i tu stworzyć nowy skrypt. Windows, czyli jedna z rzeczy bardziej potrzebnych. Na przykład wam się popsuje, okna wszystkie gdzieś uciekają, bo się nie wyświetlają. Wtedy możemy sobie wybrać, jakie chcemy, żeby się pojawiały, czyli scenografia, attributes, user attributes, editing. Co tu jeszcze możemy mieć? Tu mamy jeszcze animation, script editor, prefabrykanty, czyli możemy tu sobie pobierać wszystkie oczywiście obiekty dekoracyjne, również dźwięki. Oczywiście one są z ModHuba, z kategorii prefab, są oczywiście od razu w grze. Możemy sobie tu pobierać, importować. Również to mamy konsolę, czyli gdzie wyświetlają się błędy wszelkiego rodzaju. Tu są oczywiście inne rzeczy. Tu reset window rate, czyli to możemy sobie zresetować wszystkie okna, gdy nam gdzieś pouciekają. Tak więc jeszcze wam pokażę to oczywiście na przykładzie mapy. Także widzimy się na... Oczywiście, że gdy sobie otworzymy mapę, to mamy również jak się możemy poruszać. Wam to zaprezentuję. Czyli tak, klikacie lewy alt i teraz myszką, czyli lewym przyciskiem myszki przytrzymując, mamy oczywiście obrót wokół siebie. Gdy klikniemy prawy przycisk myszki i będziemy go trzymać i poruszać myszkę góra-dół, To będzie oczywiście przybliżenie, oddalanie. No to oczywiście chcemy inaczej to, żeby było, możemy scrollem również powoli przybliżać się. Możemy oczywiście scrollem, gdy klikniemy go, możemy oczywiście przesuwać się myszką lewa, prawa, góra, dół. To również działa oczywiście, gdy trzymamy klawisz Alt. To jest pierwszy sposób na poruszanie się. Oczywiście obrót możemy zrobić tylko prawym przyciskiem myszy. Lewym przyciskiem myszy możemy zaznaczać obiekty na mapie. Czyli pierwszy sposób to jest poruszanie się z klawiszem Alt. A drugi sposób jest taki, że trzymamy Shift. Ewentualnie możemy, na pewno trzymamy klawisz prawy przycisk myszy. Klikamy W i możemy się poruszać z poruszaniem myszy. Gdy trzymamy W, to się poruszamy wolniej. Gdy oczywiście klikniemy Shift, to się poruszamy szybciej. Także czasami się przydaje takie poruszanie drugim sposobem, gdy oczywiście potrzebujemy to. Na przykład szybciej to zadziałało nam. To jest takie ogólnie podstawy poruszania się. Również w drugiej części będzie więcej takich podstaw, jak ogólnie wszystko działo. Oczywiście tu mamy u dołu takie napis N, A, F, Speed. Możemy robić klawiszem minus i plus na klawiaturze numerycznej, czyli sobie przyspieszyć oczywiście prędkość poruszania się na przykład przez W. Później mamy takie szybkie poruszanie się. Gdy zmniejszymy, mamy wolniejsze oczywiście poruszanie. Czyli tak jest napisane minusem, zmniejszamy prędkość, plusem przyspieszamy prędkość poruszania się po oknie Giants Editora. Tak więc mógłbym wam jeszcze przedstawić tutaj te wszystkie tutaj okienka. Tak więc na przykład mamy opcję, tu mamy nowy plik i3D, tu mamy oczywiście otworzenie pliku i3D. Wiadomo, to jest bardziej nieużywane przez was. Tu możemy sobie przeładować pliki i3D. Tu mamy zapisywanie mapy, czyli taki ikonka zapisywania. Oczywiście. Jak widać, zapisuje się mapa. Zależy od również komputera. Bo głównie na laptopach mogą być oczywiście problemy z funkcjonowaniem programu Giants Editor. Niestety z laptopami ten Giants od wersji Farminga 19, gdy weszła wersja ta, niestety z laptopami się nie lubi i kartami zintegrowanymi. Oczywiście tu mamy File As, czyli jako zapisać. Tu mamy importowanie oczywiście obiektów i3D.
To już się zaimportował. Teraz skrót klawiszowy Ctrl B. Gdy klikniemy go i prawy przycisk myszy, możemy sobie ustawiać do terenu nasze obiekty i 3D. Oczywiście. Możemy sobie oczywiście ustawiać. Teraz również możemy przejść tutaj. To jest oczywiście cofanie i do przodu, czyli Ctrl Z cofamy. Oczywiście. Tu mamy oczywiście to, tu nie zmieniamy nic. Tu mamy oczywiście od terenu obniżanie, podnoszenie terenu. Tak jak widać, wam się pokazały teraz takie podzielenie mapy przez takie, powiedzieć, kwadraty. Jest to chunki, tak bym mógł powiedzieć. Teraz mamy przejście do edycji terenu. Czyli wam to tu pokażę. Tak. Czyli tak, tu mamy teren, radius, czyli wielkość tego naszego kółka w moim przypadku teraz. Opacity to tam to jest nie interest, hardness, czyli aby mógłby powiedzieć, szczerze mówiąc, ostrość tych krawędzi, by powiedzieć. Value to oczywiście jest z jaką prędkością to ma się robić. Gdy mamy na 1, to jest szybkie, czyli jak widać szybko się podnosi ten. Gdy zmienimy na 0.1, to mamy takie wolne podnoszenie terenu. Na przykład przy drodze jak chcemy podnieść, widzicie, wolno się podnosi. Ładnie wolno. Tu jest type, czyli tu jest square, czyli możemy mieć kwadrat. Możemy mieć okrąg, czyli kółko. LMB, czyli add, czyli to jest po prostu na klawiszu przycisku lewego myszki. To oczywiście jest od gładzenia terenu, czyli scroll działa jako gładzenie terenu. Gdy damy na przykład 1, to będzie mocniejsze gładzenie terenu tutaj oczywiście. Replace, czyli to jest oczywiście równanie do terenu. Żeby na przykład sobie chcecie na przykład wyrównać teren do jakiegoś poziomu. Powiedzmy, że chcecie do takiego poziomu. To sobie tak, najeżdżacie na to, na ten wysokość tu, klikacie na klawiaturze lewy Ctrl G, tak jest tu napisane, Replace Picking Ctrl G. I teraz gdy to włączycie, gdy macie tu w MB, czyli będzie prawym klawiszem myszki wyrównywało teren do tego poziomu, jakiego chcecie. Żeby wam to zarównało oczywiście. Jak widać ładnie równa, to możemy sobie krawędzie powygładzać, żeby ładnie to było. Na przykład ten pod gospodarstwo równy, żeby był.
I oczywiście tu już wiadomo, gdy sobie zmienimy na soundtrack, to będzie obniżanie terenu. Tak jak widać, to będzie obniżanie. Value, czyli to jest jakby szybkość tego obniżania, podnoszenia. Tak więc tu mamy również Foliage Repainting, czyli to jest teksturę, najpierw od tekstury zaczniemy. Czyli jest tu taki czerwony pisak, czyli to jest odmalowania terenu. Gdy mamy Orange Dirt, czyli ziemia, maluje nam ziemię. Możemy tu sobie wybierać oczywiście różne, to oczywiście lewym przyciskiem myszy działa. Ctrl Z możemy sobie to cofać. Tu mamy różne swoje tekstury na mapie, to zależne jest. W drugiej części oczywiście poradnika będzie rozwiane to bardziej dokładniej. Foliage Repainting, czyli to jest od tego drzewka jakby zielonego. Gdy wybierzemy na przykład grass. I Real State, czyli to jest jakby wielkość. Invisible, czyli niewidoczne, small to jest mała trawa. Big to jest duża trawa. Oczywiście. Tu jest opcja na inny już poradnik, by wam to pokazać. Info Repainting Tipcore, tu jest od Tipcora. Tipcore was nie powinien interesować, o ile na mapie, gdy przełączycie się na niebieski pędzel i gdy macie Tipcora zaznaczonego, nie widzicie nigdzie białego, tak jakby na terenie o takiego czegoś, to nie musicie nic z tym robić. Farmlandy to oczywiście są na mapie, jakie są farmlandy. Oczywiście, gdy macie namalowane na swojej mapie albo jak edytujecie jakąś mapę. Soil Map to jest oczywiście od precyzyjnego rolnictwa krasy gleb. Tak jak widać, to są krasy gleb oczywiście na mapie, jakie są. Oczywiście Seasons to jest jak macie od sezonu, gdzie macie śnieg nie pojawiać, na przykład pomalujecie sobie, to macie dodane sezon maskę. Mud to jest oczywiście od błota, ale błoto nie zalecane jest, aby to używać, bo to laguje strasznie, jeżeli jeszcze używacie z innymi oczywiście modami. Czyli w tym niebieskim pędzelku nic ciekawego nie jest. Tu w tych innych opcjach to totalnie nic nie potrzeba zmieniać. To jest po prostu niepotrzebne ogólnie. Tak więc tu jest również opcja taka, że mamy scenografię. Czyli mamy tutaj wszystkie elementy na mapie. Wiadomo, tu mamy wszystkie nasze zaeksportowane rzeczy. Czyli teraz skrót klawiszowy Ctrl G, gdy mamy zaznaczone oczywiście kilka na przykład elementów. Gdy chcemy na przykład sobie stworzyć nowy transform, czyli jest Create Transform Group, na przykład sobie tworzymy ten transform o nazwie, oczywiście to jest nazwa w attributes. Tak jak tu widać, mamy transform, możemy sobie nazwać gospodarstwa, również zależy od waszego inwencji twórczej, czyli dodajecie sobie, tworzycie, dodajecie inne obiekty, na przykład sobie, nie wiem, stworzycie 10 transform grupów, na przykład 3 gospodarstwa, klikacie sobie na nie z kontrolem, zaznaczacie pojedynczo, dajecie Ctrl G i wam się tworzy transform połączony z tych klików transformów. Ctrl Z cofacie, a żeby na przykład zaznaczyć kilka elementów, na przykład od początku mapy, gdy chcecie zrobić, dajecie na górę to, na przykład tu, i trzymacie Shift i klikacie na ostatnie, to wam się zaznaczają wszystkie te od góry do dołu elementy, czyli takie jak skróty klawiszowe. I teraz może wam jeszcze pokażę w tej pierwszej części, jak kopiować drzewa, aby miały inne oczywiście rotacje, żeby nie były idealnie takie same drzewa ustawione. Czyli jak tu widać, oczywiście jest rotacja Z, Y. Klikacie Ctrl D, teraz Ctrl B. Teraz jeżeli trzymacie prawy przycisk myszy i ruszacie, to widać drzewo się oczywiście za myszką pojawia. Gdy klikniecie Ctrl, to oczywiście drzewa są w różnej rotacji. Gdy robicie na przykład ręcznie lasy, to tak można ładnie sobie innymi rotacjami mieć te drzewa. Jak widać, są zupełnie inne rotacje Z i wiadomo, jest zawsze inaczej te ustawione drzewa. Tak więc co tu jeszcze mógłbym wam powiedzieć i pokazać. Czyli jeszcze możemy tak. Gdy mamy na przykład nasz transform od na przykład pól, w tej skrypta przechodzimy skrypt, map i oczywiście Toggle Render Field Arenas. I wtedy nam się oczywiście pojawiają wszędzie nasze pola na jakiejś mapie, bo naszej mapie, gdy robimy cornerami oczywiście, czyli tymi niebieskimi prostokątami i kwadratami.
Również możemy sobie upiększać mapę przez oczywiście malowanie różnych rzeczy ozdobnych w zielonym drzewku, w foliage painting na przykład możemy deco foliage. Możemy oczywiście sobie tu malować również różne kwiateczki, inne rzeczy do ozdoby mapy. To wszelkie inwencja twórcza zależy od was tylko. Oczywiście w drugiej części zajmiemy się dalszymi oczywiście rzeczami. Oczywiście prawym przyciskiem, gdy macie tak samo ustawione tak jak ja tutaj, czyli RMB Soundtrack, to jest oczywiście wymazywanie wszystkich namalowanych rzeczy na mapie. Oczywiście, gdy wam się spodobał taki typu poradnik podstawy z Giantsa, oczywiście pojawi się kolejna część. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji oraz zostawienia komentarza z kolejnymi propozycjami oraz czy wam się taki tego typu poradnik spodobał. Tak więc się z wami żegnam. Cześć!